Witajcie, moi mili. Kansas City. Kansas. Jadę do klienta, który jest w Kansas City, Missouri. Taki dziwna, dziwny klient, który się znajduje w jaskiniach. Jak to, jak to fajnie może brzmieć z perspektywy, tak nie lubię tam jeździć. Byłem tam już kilka razy, za każdym razem niestety jest burdel. Jest. No nie, no nie lubię, nie lubię tam jeździć. Zawsze cały dzień chrzaniony. Czeski film trochę. I co? I, i... No i tak to wygląda. No i więc tak, mamy spotkanie na pierwszą. Która jest teraz? Teraz jest dziesiąta dwadzieścia. No, ja tam będę za piętnaście minut. Na pewno mnie nie wezmą przed moim spotkaniem. To jest taki ten typ klienta. Czekajcie, gdzie ja muszę jechać? Czekajcie, czekajcie, bo ja gdzieś... Ja się nie ten... siedemdziesiątkę East. Więc tak, to jest taki typ klienta, który raczej chyba... Nie pamiętam, ale z tego, co mi się wydaje, oni nie biorą przed spotkaniem. Plus czytałem e, na Google, ktoś tam mówi, że e, czekajcie, ja muszę, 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 muszę na dwadzieścia dziewięć jechać. Ktoś tam pisał na Google, że odrzucili jego naczepę, bo była brudna. No nie wiem. Ludzie, no nie wiem, słuchajcie. Nikt nie kazał mi naczepy myć, więc naczepa jest... Nie jest jakaś brudna, no ale, no ale no nie jest, to nie jest... No nie jest umyta, tak? Więc nie wiem. Ciekawe, co to będzie. Ty, czekaj, czy ja przekroczyłem już... Czy ja już przekroczyłem... E, Granicę Stanów czy jeszcze nie? Chyba tak, ale nie było jakichś znaków. Tak, ja już przekroczyłem, ale jaja. Przekroczyłem granicę jeszcze na trzydzieści pięć. Hmm, okay. Może jakiś znak był, ale, ale nie widziałem. Więc niby, no nie wiem, co z tą naczepą się okaże. Mi nikt nic nie mówił, więc w zasadzie, no co ja będę sam z siebie. Czekajcie, muszę jechać na kurde, dwadzieścia dziewięć dalej, tak? Dalej jestem dwadzieścia dziewięć. Dobra. E, więc nie wiem, no zobaczymy, jak to będzie wyglądało. I co, no i zobaczymy, ile czasu to zajmie. Nagrywam tylko ze względu na to, że to jest taka nietypowy, nietypowy klient, tak, w jaskiniach. Tam jest kilka klientów bodajże, jeżeli się nie mylę. I to takie, no nietypowe to, <laughs> to jest, tak? E, jedziesz do jaskini, jaskini, ja nie wiem dlaczego, co, o co tu chodzi, czemu oni, czemu w tych jaskiniach, trzeba by poczytać, jak jest, jaka jest historia w ogóle. Dlaczego, dlaczego w jaskiniach są jakieś firmy, co, co to ma do rzeczy, tak? Gostek w wypadku. Więc, e, więc nie wiem, to trzeba by poczytać historię, e, dlaczego, dlaczego mówię. Mi się wydaje, słuchajcie, no nie, tak strzelam, ale mi się wydaje, no być w jaskiniach, w jaskini jakiejś, mieć swoją firmę, no mi się wydaje, że to jest takie e, nietypowe i nie wiem, czy oni jakiś czynsz, czy, czy jak to działa, no ale to, to mi się wydaje, że to jest takie, jakbym miał własną firmę, ja nie wiem, czy ja chciał mieć w jaskini firmę, no bo to takie, <laughs> ja nie wiem, to ani się nie rozrośniesz, ani nic, ani nie dobudujesz niczego. Ale dobra, kij z tym, ludzie, to ja się teraz nie będę opowiadał o, o tym, o budownictwie, tak? <laughs> Więc tak, nagrywam tylko dlatego, że to taka nietypowa, nietypowy ładunek jest, tak? Dobra, zjazd. Pogoda taka nieciekawa dzisiaj, ale ciepło jest, osiemnaście stopni.
No jedź. Już niedługo za osiem kilometrów. Dobra. Więc tak, spotkanie na pierwszą, sto procent, że mnie nie wezmą. <laughs> Ale to co, ja będę się stał na ulicy, pojadę, zarejestruję się, zobaczę jak to, jak to działa, no. Tak jak mówię, jak na Google się popatrzy, to, to tragiczne są, e, są recenzje. I ja z tego co pamiętam też nie wspominam dobrze, bo jak tylko wysłali mi adres i zobaczyłem, gdzie to jest, to mówię, o kurczę, nie tam. No ale no dobra. Gostek, który jedzie przede mną, się trzyma tej li-, ech, lewej linii. Jestem prawie pewny, założymy się, że on też tam jedzie. Jestem prawie pewny, bo to jest dość popularne miejsce. <laughs> Jestem prawie pewny, że on też tam jedzie. Dlatego się trzyma lewej linii, bo trzeba będzie niedługo skręcać. Dobra, ja też jadę już na lewą. A nie, chyba nie. Sorry. Ja muszę jechać prosto. Ja jadę prosto, więc nie. Znaczy, nie wiem, ja nie powinienem tego wrzucać. <laughs> Że ja mówię, że gostek jedzie. Chociaż czekaj. Czekaj, co to jest? czterysta trzydzieści pięć? Jak to tutaj działa? Kurczę, jak ja nie lubię, jak oni tak jakieś takie mieszanki robią, że jedziesz po lewej stronie. To jest takie mylące, tak? Tu samochody jadą, ja teraz jadę po lewej. Kiedy to po prawej się powinno. Wiecie, o co chodzi? Te, te dwie autostrady po prawej powinno jeść, jechać się no po prawej, a ja tutaj na odwrót jadę, tak jakby na odwrót to zrobili. No ale dobra. Tylko czasami to jest takie mylące jak... E... A, bo to jest rondo, okej. Czasami to jest po prostu mylące. Nie, to jest rondo? Ty, co tu się dzieje? Jak nie wiesz, gdzie jest, jak jesteś pierwszy raz gdzieś, To się zastanawiasz, a to nie tak to. No i patrzcie, oni taki, taki zygzak zrobili. Zresztą to można by prościej, mi się wydaje, to skrzyżowanie w ogóle zrobić. No ale dobra, kim ja tam, kim ja jestem, tak? Krytykować budownictwo drogowe. Tutaj w lewo. O, tu nawet Love's jest. Z typu Love's, który jest dwadzieścia cztery na siedem zawalony. Bo na pewno połowa, połowa gostków, co tu stoi, bo to tak trochę nie, nie, nie po drodze jest ten Love's. O, Pilot tu nawet jest po drugiej stronie, kurczę, nie pamiętam tego. Nie pamiętam tych, tych. A może i były, tylko ludzie, aż tak dawno mi to nie było. Tylko to są typy, typy, typy truck stopów, których... Ale nie. Czekaj, to jest jakiś... Po lewej stronie widzę, że dość dużo jest parkingu. Tylko nie wiem, czy to jest... To chyba do Lowsa nie należy. Co tu pisze? Subtrop Staging Lot. A nie, to jest Subtropolis Staging Lot. A! Czekajcie, już sam nie wiem teraz. Right turn. Czekaj, to nie to. Ale tu jest burdel. Czekajcie, bo ja muszę... Czekaj, czekaj, czekaj. osiem osiemset. Oni mnie prawdopodobnie wyślą z powrotem na ten staging lot. Okej, rozumiem. Ale kurczę, nie pamiętam, żeby tak to było. Jakoś inaczej to pamiętam. Okej, co teraz dalej, bo... Gdzie to jest jakaś rejestracja? Co tu się dzieje? Czekaj, osiem sześćset dziewięćdziesiąt. Kurczę, ja inaczej to pamiętam. Pamiętam, że to się wjeżdżało do jaskini. Czekaj, osiem siedemset, a ja na osiem osiemset mam. To co, oni to zmienili teraz? Jak to kurczę jest? O, to jest typu osiem siedemset trzydzieści. To jest typu zrzutka, która która będę musiał... No co teraz? Prosto? Nie prosto, jak to? Co to jest? Czekaj. Paintball? Nie, nie, nie. Nie. Ludzie, kurczę. Aha, no dobra, jednak wjeżdża się tutaj do środka. Czy jednak do środka trzeba wjechać. No dobra, i co dalej? osiem osiemset.
O, czekaj, czekaj, to ja mam tam wjechać, czy... Bo już teraz nie pamiętam, czy się wjeżdżało. Czekaj, co tu pisze? No. trzynaście... Metropolis, osiem osiemset. No dobra, pojadę. Dziwnie to mi... No dobra, to teraz... <laughs> Weź teraz znajdź, co ja mam teraz robić. Ja muszę do jakiegoś biura pojechać, tak? Czekaj, osiem osiemset. Tory kolejowe. Wiecie co? Mi się wydaje, no nie było jakichś informacji, co ja mam robić. Że mam gdzieś zadzwonić przed Paris Brothers, dok jedenaście dwanaście, no ale gdzie jest ta rejestracja cała? Czy to trzeba gdzieś dzwonić? Ja dziękuję, ludzie, ale czeski film. Będzie tu jakiś ten? Czy osiem osiemset? Co to jest? O. Ja dziękuję, no. Czekaj, pilar z tego, ale... Ty, no bo... <laughs> Gdzie ja mam iść? Jakieś biuro, coś? No dobra, tam był ten, te, te, te Brothers cali. Ale co dalej? Ach, kurde, ja wiedziałem, dlatego ja, ja pamiętam, że tu czeski film, nie wiadomo co, gdzie, jak. Jakieś biuro Kroger, to nie, Kroger nie. A tu Kroger był driver check-in. O, dziękuję. No i to jest właśnie to, nie? I co dalej? Jezus. Ech, osiem osiemset. Pillar, ale to, ty, gdzie ja? Wiecie co, ja muszę stąd spadać. Paris Brothers, aha, czekaj. Prosto, jaki tu jest numer? Czekajcie.
dwieście osiem. Czekajcie, jakiś gostek jedzie. No gostek, co tu robisz? Puszczasz mnie? Dobra. dwieście osiem, tak? Jakieś znaki, znaki, proszę. dwieście osiem, dwieście cztery, dwieście siedem, dwieście sześć, dwieście dziewięć, dwieście dziesięć, Paris Brothers. Ale gdzie tu jest, kurwa? O jest tutaj, cholera. To ja będę teraz blokował ludzi, no. No nic. Przyblokuję ludzi, no bo co ja mam zrobić teraz? Ja, nie, ludzie, to jest, to jest pasa, to jest, to jest porażka, no. Kurwa mać. Pierdolę, co ja blokuję każdego teraz. Gostek, jedź naokoło mnie, kurwa, bo ja tutaj muszę. A, dziękuję, dajcie, kurwa, spokój. Gostek, idź, kurwa, jedź, jedź, kurwa. Bo ja tu stoję teraz. Ech, trzeba się domyślać, tak. Dlatego ja pamiętam, że to miejsce to było czeski film, nie wiadomo o co chodzi, cały dzień uchrzanisz. Ja tu nawet chyba nie powinienem być, tam na pewno jakieś instrukcje, na pewno jakieś instrukcje było, że musisz dzwonić, się zarejestrować, a nie wjeżdżasz se i sobie jeździsz po jaskiniach, nie? A teraz ja wyja-, jak ja teraz stąd wyjadę? Cholera jasna. Dobra, to będzie to, ale czy to... Czy tutaj to się idzie, czy to gdzie? Czekaj. Co tu pisze? Is not... Co? Driver's check-in, okej. Prawo jazdy trzeba wziąć.
Ach, Holender. Nie, no ja takiego czegoś to ja, ludzie, ja tu mówię. Takie miejsce jak przygodowe trochę, ale ale tu, żeby że człowiek sam się musi domyślać, o co chodzi. Uff, prawa jazdy nie wziąłem. Ona mówi Pillar trzysta cztery, a gdzie ja jestem? trzysta cztery. Czekaj, to trzysta cztery. Tu są dwieście, aha, no dobra, czyli trzysta cztery to będzie będzie chyba tam dalej, tak? Jest. Ach, no dobra. trzysta cztery. dwieście dwanaście, a exit jest w tamtą stronę, więc, więc ja i tak tam nie mogę. Czekaj, chyba tego będę blokował.